Szanowni Państwo, dzień dobry. Witam serdecznie i gorąco w Bistro Atrion. A spotykamy się tutaj tylko i wyłącznie dlatego, że mam dla Państwa informacje dotyczące cateringu świątecznego, a także cateringu wigilijnego. I zapraszam na krótką degustację połączoną z konkursem kulinarnym. I żeby było piękniej, osoby, które rozpoznają pyszną potrawę wigilijną pochodzącą z kuchni, z naszej kuchni, wygrać mogą darmowy obiad. Palce lizać. No to co? Wchodzimy w takim razie do bistro i rozpoczynamy nasz konkurs. Marta?
Zgadza się, Marta?
Marta dała się namówić na degustację. Zasady są proste. Jeżeli odgadniecie, który z pierogów pochodzi z naszej kuchni, z Bistro Atrion, to wygrywacie obiad.
Najpierw wyeliminowałabym, jeżeli mogę, ten.
Że już wiesz, który...
Jakie mamy? Dodatki, wygląd. Stawiam na tego.
Ten środkowy pochodzi właśnie z naszej kuchni, Bistro Atrion. Wygrywacie obiady, catering świąteczny i wigilijny. Zapraszam do Bistro Atrion z życzeniami zdrowych, spokojnych świąt, wszystkiego dobrego w nadchodzącym nowym roku, no i z życzeniami smacznego. Zapraszam.